Cześć! Jak bezpiecznie i prawidłowo wykonywać wiszenie na linach na drabince? Nazywam się Leszek Kawa i prowadzę, uczę jogi w OmsrodekHathaJogi w Warszawie. Dzisiaj na prośbę jednego z widzów kanału odpowiadam tym nagraniem. Wiszenie na linach wykonujemy na dwóch lub trzech linach. Jeśli mamy hak, nie tak jak tutaj jest drabinka, to zawieszamy liny zazwyczaj na stałe. Natomiast na drabince są szczeble i one są na tej drabince od góry do dołu i można dobrać wysokość. Tak? Można się zawieszać wyżej, niżej, co powoduje, że można dobrać wysokość do wzrostu i poziomu lęku. Tak? Jak ktoś się boi, to trzeba się zawieszać niżej, ewentualnie nawet dotykać rękami do ziemi, a jak nie, no to można się zawieszać trochę wyżej, mając nawet proste ręce. Więc jak się zawieszamy? Dwie liny, jedna na całą długość, druga w pół. Można w ten sposób, albo odwrotnie, czyli górna lina w pół i dolna na całą długość. Gdybym zawiesił pierwszą linę wyżej, to mogę mieć dwie liny na całą długość. Węzeł na dole, żeby było lepiej podparta, była lepiej podparta kość krzyżowa. Drabinka jest nie za szeroka, to jest ważna rzecz. U nas w szkole są drabinki takie zrobione na specjalne zamówienie. W salach gimnastycznych są szerokie drabinki, więc proszę uważać, nie zawieszać się na środku szczebla takiej szerokiej drabinki, tylko w jednej trzeciej albo nawet w jednej czwartej od tej pionowej części, żeby tak nie obciążać szczebla. Tutaj jest siedemdziesiąt około centymetrów, więc te szczeble wytrzymują, ale nadal trzeba przestrzegać pewnej zasady, żeby nie robić szybkich, gwałtownych ruchów. Więc zawiesiłem liny, dwie na razie, później pokażę jeszcze na trzech. I żeby lina się nie wrzynała, to przywiązuję koc do bioder paskiem. Funkcjonują taśmy, czy takie pasy do wiszenia na linach. U nas w szkole to jest świadoma decyzja, takich pasów nie ma. Chodzi o to, żeby nie było tak komfortowo, żeby nie, nie wisieć z, zbyt często, tak? Bo jak jest zbyt komfortowo, ludzie z lenistwa zawieszają się zbyt często, a to nie jest wcale takie dobre. Powinniśmy raczej stawać na głowie W ośmiu, dziewięciu razach na dziesięć i tylko raz, dwa razy zawieszać, według mnie. Taka powinna być proporcja, ponieważ wstanie na głowie ciało pracuje. Jeśli tylko nie ma przeciwwskazań yy, szyi, najczęściej tak, czy jakieś naciśnienie, problem z oczami. Możemy robić stanie na głowie, no to lepiej zazwyczaj stawać na głowie. Jeśli nie możemy, no to można być poodwrócone, albo jak się gorzej czujemy, mamy słaby, mamy mniej siły, słabszy dzień, to wtedy lepsze jest wiszenie na linach. To jest takie bardziej relaksowe, nie potrzeba nic pracować, tak? Z dwie liny. Biorę koc do formatu świecy. Jak zrobić bezpiecznie, tak? Trzeba rozłożyć ten koc i złożyć na dłuższym boku. Przywiązać koc od tyłu. Przykładam sobie ten koc. Opieram się biodrami o ścianę i zakładam pasek przez głowę, nie przez nogi. Później tak samo linę się przekłada przez głowę i wyjmuje przez głowę. Są tacy, którzy chcą wyjść z wiszenia na linach, przekładając, wchodząc wyżej i wyjmując nogi. To jest niebezpieczne, tak? Więc lepiej zawsze przez głowę, żeby noga nam się nie zaplątała. Ten pasek nie musi być mocno dociągnięty. Chodzi o to tylko, żeby koc się utrzymywał. Więc dociągam go trochę. Mogę tą końcówkę paska włożyć sobie tutaj, żeby się nie motała. I tak mam koc przywiązany od tyłu. I tutaj jest ważne. Ten koc był w tym miejscu, gdzie będzie lina. Gdzie będzie lina mi się wrzynać, wbijać w uda. Więc żeby tak szybko nie odcinało nam nóg, nie, krążenie nie, nie ustawało, to koc, no i też z tyłu jest bardziej komfortowo. Wchodzę w linę, przez głowę, przez tułów. Sprawdzam zawsze, żeby lina była zaczepiona na środku szczebla. Wchodzę na pewną wysokość, na taką, żeby ułożyć się biodrami na linię, kością krzyżową na węźle liny. Muszę ustawić biodra równo, prostopadle do ściany i odchylić tułów, złapać rękami za linę. Częsty błąd to jest taki, że z powodu strachu ludzie trzymają za szczebel i wchodzą nogami. Więc proszę tego nie robić. Stoję na linie, stoję na szczeblu, odchylam się trzymając rękami za linę i dopiero wchodzę nogami. Wchodzę prostopadle i powoli. Wchodzę trochę, wchodzę trochę na wysokość mniej więcej bioder i zginając nogi opieram biodra o ścianę, o drabinkę i teraz rękami przesuwam w stronę bioder, wychylam tułów w dół i prostuję nogi.
Prostuję nogi. Jestem wewnątrz drabinki, mogę się przytrzymać rękami, mogę rękami przesunąć ten koc do góry, żeby się spłaszczyć, przesunąć odcinek lędźwiowy do ściany. Muszę sprawdzić, czy wiszę równo. I następnie tutaj jestem dosyć nisko zawieszony, więc nie mogę wyprostować ręk, rąk, żeby wisiały luźno, więc łapię za łokcie. Jeśli wiszę na przykład w sumie pięć minut, to po połowie czasu, po dwóch i pół minutach zmieniam skrzyżowanie. Czyli jeśli dziesięć minut, to po pięciu minutach. Uważam, żeby nie napinać głowy, bo głowa luźno, czubek głowy do ziemi, tył szyi miękki. Jeśli czuję się komfortowo, stabilnie, mogę zamknąć oczy i rozluźnić się. Jest to pozycja relaksowa, przyjemna, gdzie oddech nawet zwalnia, robi się delikatny, głowa odpoczywa. Odczuwamy korzyści robienia pozycji odwróconej. Regularne ćwiczenie pozycji odwróconych jest dobre dla naszego mózgu, oczyszcza zatoki. Razem ze świecą tworzą parę, więc pamiętajcie też, że jeśli zawieszacie się na linach, to później trzeba tyle samo czasu zrobić świecę, albo przynajmniej pług. A jak już zupełnie nie możecie, tak, nie macie siły, to przynajmniej zrobić leżenie z nogami na ścianie. Ale najlepiej zrobić świecę, może być na krześle, dodać do tego pług albo nogi na oparcie krzesła, tak żeby te dwie pozycje były w parze. Jest taka zasada, stoisz na głowie, pięć minut potem, potem zrób tyle samo świecę, albo nawet dłużej. Żeby wyjść z pozycji, podnoszę ręce, łapię za linę i powoli się podnoszę. Nie muszę już teraz prostopadle wychodzić z pozycji, mogę się skręcić na bok, złapać za szczebel, asekurować się i schodzę nogami. I tu jest ważne, żeby po zejściu na ziemię, wyjęciu liny przez głowę, trzymać się za drabinkę, stać przy drabince i oprzeć czoło na chwilę. Postać tak przez dziesięć sekund, dwadzieścia, może dłużej, tak żeby nie zrobiło się ciemno przed oczami, co się u niektórych zdarza.
To jest wiszenie na dwóch linach. Tak jak powiedziałem, może być też górna lina na całą długość, a dolna pół. Tą linę się przekłada przez i powstaje taka podwójna pętla, w którą się wchodzi. Ona nie jest jakoś nic tu zawiązana. Ważne, żeby nie była skrzyżowana, bo jak będzie skrzyżowana, to wtedy się nie będzie mogła tutaj, jest skrzyżowana, nie może się rozszerzyć, tak? Więc musi być w ten sposób. Dolna lina w pół powoduje, że ta pętla ciaśniej jest wokół bioder, czyli jest trudniej dojść, ale jest większe bezpieczeństwo, czyli nie tak łatwo wypaść. To jest istotne szczególnie dla osób, które się uczą wisieć na linach, tak? Ja miałem nogi na szerokość drabinki, ale jak już opanujemy wiszenie na linach, to nogi można brać bliżej siebie albo bardzo szeroko. Jak szeroko weźmiemy nogi, to zawsze jest bezpieczniej, tak? Bo nogi szeroko, lina nie, nie wyskoczy, tak? Ale gorzej jest wtedy dla kręgosłupa lędźwiowego, więc to jest sztuka szukania pewnego ustawienia, żeby to wgięcie do L P S W nie było za duże, tak? Teraz trzy liny. Na trzech linach pamiętam, jak trzydzieści lat temu zaczynałem ćwiczyć jogę. To było w sali gimnastycznej w centrum Warszawy, w szkole. Tam były już te szerokie drabinki. No i wisza-, wi-, zawieszaliśmy się na szczeblach. I by, były osoby cięższe i te szczeble po prostu pękały, tak? I część z nich musiała być spiłowana, przecięta i ich po prostu nie było, tak? Więc jeśli ktoś by chciał taką drabinkę sprawdzoną, konstrukcję, to w opisie tego filmu jest link. Możecie się u nas zaopatrzyć. Dwie liny na całą długość i biorę trzecią linę. Zawieszam za te dwie. Czyli najpierw za pierwszą i tu jest ważne, żeby ściągnąć węzeł na dole, węzeł liny. I tą końcówkę liny z tym węzłem przekładam przez tą drugą wolną linę i wiążę zwykły supełek.
Zwykły supełek, tak żeby ten węzeł liny trzeciej był na zewnątrz. To jest istotne. Ważne, żeby ta lina nie wyskoczyła. Zawsze jak nie jesteście pewni, czy, pewni, czy dobrze zawies-, zawiesiliście liny, to trzeba sprawdzić, tak? Trzeba się zawiesić. Czy mogę się zawiesić całym ciężarem i lina wytrzymuje, tak? W ten sposób na trzech linach są dwa punkty zaczepienia, co rozkłada siłę na pół i te punkty zaczepienia są też bliżej końców szczebla, co jest bezpieczniejsze, tak? I dlaczego na trzech linach? Dlatego, że tworzymy takie siodełko. I lina tak nie, nie wchodzi, nie, nie owija się dookoła, więc łatwiej jest się wyprostować dole pleców, ale też łatwiej wypaść. Więc to nie jest dla osób, które się uczą wisieć na linach. Musicie zrobić ileś razy, pięć dziesięć razy, taki wariant, jak ja zrobiłem przed chwilą i dopiero uczyć się na trzech linach. Ale on jest lepszy dla osób, które mają bóle kręgosłupa lędźwiowego, tak? Więc teraz chodzę znowu po drabince. Siadam na tym siodełku tej dolnej liny i już widzę, że jestem bliżej drabinki, więc trudniej mi będzie wziąć nogi do góry. Ale podnoszę. Jedną nogę, drugą wchodzę. Znowu zginam nogi, powoli opieram biodra, wychylam tułów
I zawis-, zawisnąłem, tak? Teraz rękami znowu biorę koc do góry, żeby nie był za-, założony za szczebel i nogi. Albo tak jak wcześniej, tylko zauważcie, że już lina jest wyżej, ale czuję, że miednica jest lepiej ustawiona. Miednica i odcinek lędźwiowy. Tak jak powiedziałem wcześniej, jeśli czujecie się niepewnie, weźcie nogi szerzej. Upewnijcie się tylko, że stopy są w tej samej wysokości, czyli tu mam, to jest właśnie zaleta drabinki, pięty na szczebel. Na ścianie gładkiej, na haku, jak się zawieszamy, nie musimy sprawdzać tak, czy jedna noga nam nie opadła. Tutaj mam kontakt, widzę, że jest równo, tak? No i ręce. Wcześniej miałem zgięte łokcie, teraz co prawda dotykam palcami, ale dopiero jak się wyciągnę, więc ręce mogę swobodnie wisieć. W takim wiszeniu, żeby nogi tak szybko nie cierpły, można też podkładać sobie taką deseczkę tutaj, deseczkę pod nadgarstki, albo zginać nogi i łączyć podeszwy stóp, czyli robić Baddha Konasana.
Także to tyle na dzisiaj. Pozwólcie, że sobie trochę powiszę. I pamiętajcie, jeszcze raz podkreślam, po wiszeniu na linach trzeba zrobić tyle samo czasu świecę, świecę z pługiem, sam pług chociaż tyle samo minut. Nie lekceważcie tego. Powodzenia w praktyce. Cześć! Aha, jak się Wam podobało, to polubijcie kanał. Będziecie dostawali informacje o nowych filmach, nagraniach. Jak macie jakieś pytania albo chcielibyście jeszcze jakiś materiał, to też napiszcie. Postaram się spełnić Wasze prośby. Trzymajcie. Cześć.